Witam, za nami pierwsza kolejka fazy grupowej Copa Libertadores 2019. Wypada podsumować ostatnie trzy rozegrane mecze, ale najpierw errata do mojego bełkotu z poprzedniego podcasta. Okazało się, że Adrian Jusino, przeanalizowałem tę sytuację bardzo dokładnie, jednak zrobił ruch ręką w kierunku piłki i karny dla Brazylii był słuszny. No ale ja się upierałem, że niby nie, bo to zawsze krzywdzą Boliwię itp. No ale no, tak nie było. Co do spotkań, no to Paragwaj z Katarem omówiłem. No Derlis Gonzalez grał wspaniale po tym, jak został wprowadzony na boisko. Udowodnił to cudownym uderzeniem na 2-0. Niestety skończyło się 2-2, bo Paragwaj jest w kryzysie. Może coś się poprawią z Kolumbią i z Argentyną, no ale ciężko oczekiwać cudów po tym spotkaniu. Mam nadzieję, że coś się zmieni, będzie lepiej. A Katar, mimo że nie znam tam żadnego piłkarza, to przyznaję, że pokazali się z bardzo dobrej strony. Cały czas podania świdrowały paragwajską obronę, co w sumie dla fanów Paragwaju jest niepokojące, ale dla fanów kibiców Kataru no, wróży jak najlepiej na kolejne spotkania. No, jest kilka rzeczy do poprawy, ale Katar w ofensywie, no może na tle słabego rywala, ale jednak spisał się bardzo dobrze i udowadniają, że ten puchar Azji, który zdobyli, no to nie przypadek. Po prostu zasłużenie ta drużyna sięgnęła po najwyższe laury na kontynencie azjatyckim. Niestety podczas spotkania Urugwaj-Ekwador, na który ostrzyłem sobie ząbki, no doszło do nieprzyjemnego incydentu na MiNEIRAO w Belo Horizonte. Okazało się, że Edinson Cavani strzelił fantastyczną bramkę. Ja z całych tych emocji nie wytrzymałem. Sięgnąłem silniejszą ręką do kieszeni, za co zostałem wydalony z biura prasowego i w ogóle ze stadionu. Odebrano mi akredytację. No aktualnie jest problem. Jestem po prostu niemile widziany za ekshibicjonizm na MiNEIRAO i w ogóle w Belo Horizonte. Jestem praktycznie poszukiwany listem gończym. Więc resztę spotkania, które w sumie dla Urugwaja było bardzo szczęśliwe, no, Ekwadorczycy lali strasznie tymi łokciami po twarzy. Skończyło się tak, że kończyli w dziesiątkę, no i to ułatwiło sprawę Rusom. No ale dzięki temu mogliśmy zobaczyć wspaniałe bramki. A Lodeiro jeszcze w 7. minucie bodajże spotkania to też majstersztyk, kiedy jeszcze Ekwador grał w jedenastkę.
No, fantastyczna sprawa. W związku z tym, no szkoda trochę, że wyleciałem, ale tak bywa. No. Czasem emocje biorą górę. Ekwador z kolei, no, powinien się wzmocnić się jakąś obiecującą młodzieżą, bo nie wyglądało to za dobrze. No wiadomo, gdzie szukać daleko nie trzeba. Ostatni mundial U20 w Polsce, trzecie miejsce dla Ekwadoru. No, grali kapitalnie, niektóre mecze to wprost fantastyczne, na przykład ze Stanami Zjednoczonymi, w ćwierćfinale bodajże. No, potrzebują zdecydowanie utalentowanej młodzieży w postaci Gonzalo Platy czy skrzydłowego Alvarado, Cifuentesa, no i oczywiście środkowego napastnika Leonardo Campany, który akurat na tym mundialu nie błyszczał tak jak na Sudamericano, gdzie był królem strzelców z 6 bramkami, z tego co pamiętam, no ale Ekwador jednak w przeciwieństwie do na przykład Chile, no po prostu ma jakieś nadzieje na przyszłość. Są rezerwy, jest młodzież, która bardzo dobrze gra. No chętnie bym już zobaczył niektórych z tych młodziaszków w kadrze Ekwadoru, żeby te mecze nie wyglądały tak jak ten z Urugwajem. W sumie kibicowałem Urugwajowi, ale Ekwador powinien mieć potencjał na coś więcej niż dostawanie po 4-0. To w ogóle ich wyniki na kopie są generalnie żenujące. Co jest moim zdaniem poniżej ich możliwości, powinni grać po prostu lepiej, a ta młodzież, o której wspomniałem, no być może wniesie coś nowego do tego zespołu. Szkoda, że po prostu nie mogli już zagrać teraz, ale wiadomo, były Mistrzostwa Świata w Polsce U20, no i tak to się skończyło. Chile, Japonia, byłem, niestety na stadion też mnie nie wpuścili. Mam teraz bana na wchodzenie na stadion. São Paulo, do Morumbi oglądałem ze streama. No Chile zdominowało, ale no jeszcze są pozostałości po tej fantastycznej formie, jaką prezentowali na poprzednich dwóch kopach. No co ta drużyna grała? No rozpoczął to wszystko Bielsa, później kontynuował Sampaoli. I to moim zdaniem Sampaoli nawet lepiej prowadził reprezentację Chile. Byłem zawsze pod wrażeniem jego kunsztu, jeśli chodzi o trenerkę w przypadku reprezentacji La Roja. No coś z tego zostało, już się zaczęły akcje kleić, no trochę się rozkręcało wolno to Chile. Japończycy przyjechali z kolei z Z ekipą studentów utalentowanych, bo niejaki Jara to podobno następca Messiego. Mieli swoje sytuacje. Nie można powiedzieć, że grali strasznie źle, ale no czegoś brakowało. Widać, że po prostu chłopcy są dopiero po zdawanych egzaminach i nie w głowie im, nie wiem, dostawać kosy i być popychanym przez mistrza Arturo Vidala albo Pitbulla Gary'ego Medela. <clears throat> Ale Japonia być może jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Coś tam się kleiło w przeciwieństwie na przykład do meczu Boliwia-Brazylia i postawie La Verde, więc Japonia być może jeszcze jakąś rolę odegra. Chociaż wiadomo, że z Urugwajem będzie ciężko. Z Ekwadorem prawdopodobnie powalczą. No zobaczymy. Na razie te <clears throat> spotkania, bym powiedział, były nawet ciekawe. Jak na pierwsze spotkanie turnieju, gdzie nikt nie chce przegrać. To były bardzo ciekawe. O Chile jeszcze miałem wspomnieć, że Ekwador wbrew pozorom jest, jeśli chodzi o przyszłość, w lepszej sytuacji niż Chile, bo tu młodzieżówka w ogóle nie istnieje, nie osiągają żadnych sukcesów. Ekwador teraz trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata U20, a Chile nic, nie ma następców Vidala, Medela, Sancheza, Bravo, no niestety nie wygląda to dobrze, więc jak te tuzy, które czarowały nas cudowną grą przez tyle lat, odejdą, no to w Chile będzie kryzys, tak jak w Paragwaju. No Ekwador z kolei ma dobre widoki na przyszłość. No to by było na tyle. Jak zostanie <clears throat> jeszcze trochę czasu, może w następnych podcastach to omówię skład reprezentacji Japonii, bo nie przyjrzałem mu się za dobrze, no bo tu są ludzie, którzy dopiero co wyszli ze szkolnej ławki, więc <laughs> mogę ich nie kojarzyć. Nie studiowałem z nimi. A na razie no to co, nic tylko świętować zwycięstwo Urugwaju, napić się lampki urugwajskiego wina, tam się w ogóle wino produkuje, no nieważne. No i szykować się na pierwsze spotkania drugiej kolejki fazy grupowej, które już przed nami. Dzięki za uwagę, mówił dla Was korespondent kanału Leader of the Flock w Brazylii. No i to by było na tyle. <laughs> Do zobaczenia.